Cześć, witajcie. Chciałem teraz nagrać odcinek Schizofrenia, jak odzyskać zdrowie. Słuchajcie, po epizodzie psychotycznym zazwyczaj lekarze dawkują większe dawki leków. Prawda? Jakiś czas się bierze te leki, okres 2 lata, może mniej, może krócej nawet. I później lekarz schodzi z dawki leku na dawkę mniejszą. I co najważniejsze jest, słuchajcie, żeby odzyskać zdrowie, to przede wszystkim musi ten lek być dobrany. To po pierwsze, musi być dobrany, a po tym okresie już, kiedy przyjmowaliśmy większe dawki, żeby lekarz nam obniżył dawkę leku do dawki podtrzymującej, najniższej dawki podtrzymującej. Wtedy mamy gwarancję, że będziemy się czuli w miarę dobrze, bez nerwów, bez objawów ubocznych leków i tak dalej. Nie będziemy się też denerwować, bo tak wspomniałem o nerwach, ale bo tak jest, że człowiek się denerwuje, kiedy ma większe dawki leków, kiedy te leki go po prostu otumaniają w taki sposób, że nie jest w stanie normalnie funkcjonować. Także dobrany lek i najniższa dawka leków podtrzymująca. Tak jest najlepiej i tak moim zdaniem powinno wyglądać leczenie. No zupełnie leków wykluczyć nie można, bo kiedy się pojawia druga psychoza, to już leki, tak jak lekarze mówią, do końca życia. No ale oprócz tego, słuchajcie, żeby dobrze funkcjonować, trzeba po prostu być w miarę aktywnym. Ja tutaj nie mówię o takiej aktywności, że jakiś tam duży sport, bieganie, czy tam coś innego, siłownia i tak dalej, chociaż to jest dobre i czasami znam ludzi, którzy z diagnozą schizofrenii na przykład biegają lub chodzą na siłownię, ale słuchajcie, moim zdaniem taka aktywność, na przykład aktywność w internecie, aktywność w domu i tak dalej, ewentualnie wyjście na kawę. Nie wiem, jak możecie na piwo wychodzić, bo ja mam na przykład przepisane tak w papierach, że ja mam wychodzić na piwo, <laughs> wychodzić na kawę, że lekarz mi tego nie zabronił, <clears throat> bo ja też mam diagnozę schizofrenii paranoidalnej, także ja leczę się już od 20 lat i mam jakieś tam doświadczenie w tym leczeniu.
I słuchajcie, warto być tak w miarę aktywnym, ogarniętym, ale pamiętajcie, jeżeli śpicie długo, to sobie tego snu nie zabraniajcie. Śpijcie tak, żebyście się wyspali, czuli się dobrze i tak dalej. Sobie nawet niech to będzie 10-12 godzin, ale żebyście się wyspali, a resztę dnia, żeby normalnie dobrze funkcjonować. Tylko to najważniejsze, żeby te leki były dobrane i ta najniższa dawka podtrzymująca była przez lekarza przepisana. Także aktywność w jakimś tam stopniu w domu. Dobrze się spotykać ze znajomymi, dobrze mieć przyjaciół. Ja też mam znajomych. Oczywiście ja jestem na rencie, ale moi znajomi pracują, także w miarę czasu, kiedy mają czas wolny, to się z nimi spotykam i po prostu spędzam z nimi czas i się tak w taki sposób relaksuję. Chociaż też Wam powiem, że nie zawsze czuję się dobrze. Czasami mi ta muzyka, ten hałas przytłacza w miejscu publicznym i czasami jak gdyby jest za dużo ludzi, za duży harmider, za dużo głosów i tak dalej i czasami z tym się czuję źle. Także w takim momencie po prostu, słuchajcie, wracam do domu i się po prostu w domu relaksuję, w domu odpoczywam, robię taki sobie chill out i dochodzę do siebie. Takie postępowanie jest bardzo ważne, takie aktywne, słuchajcie. No bo jednak już to wcześniej też mówiłem na filmach, że jednak psychoza zamyka człowieka w domu, człowiek się zamyka, często dostaje depresji, innych rzeczy, nie wychodzi, nie chce się kontaktować, traci przyjaciół, traci znajomych, ale to się wszystko da odbudować i można normalnie żyć i normalnie funkcjonować. Także to jest najważniejsze. No tutaj też chciałbym zaapelować, żeby po prostu te leki brać, żebyście te leki brali, bo słuchajcie, nie odstawiajcie samemu, tylko współpracujcie z lekarzem i lekarz musi też współpracować z wami, żebyście mieli jak najlepszy lek dla siebie i jak najniższe dawki podtrzymujące. Ja w tej chwili już jestem na takich dawkach podtrzymujących, że nie odczuwam żadnych objawów ubocznych i tak dalej. Jestem w stanie normalnie funkcjonować. Fakt, że śpię długo, ale też siedzę bardzo do późna i kładę się późno spać. Także gdybym się położył 10 godzina, to może wstałbym o 7, o 8, a tak kładę się druga, trzecia w nocy i wstaję czasami 11, 12. Tak to czasami bywa i też śpię, słuchajcie, po te 9-10 godzin normalnie, ale przynajmniej później normalnie funkcjonuję. No nie wiem, mój organizm tyle potrzebuje. Ja wiem, że jeśli wy jesteście na lekach psychotropowych, też potrzebujecie tego snu więcej i żeby się czuć lepiej i wstać z rana wyspanym.
Z rana czy tam w południe, jak tam to się kładzie spać, jak tam to o której godzinie wstaje. No słuchajcie, jeszcze jest taka rzecz, że jest praca w tym wszystkim. No, kiedy chcecie pracować i normalnie z lekami funkcjonować, to jest trudne, ale da się to pogodzić z tym, że tutaj jest potrzebna dyscyplina, że tak powiem, no pewnych godzinach trzeba się kłaść spać wcześniej, wysypiać się dobrze. No i trzeba mieć coś takiego, że jak kładziesz głowę do poduszki, to zasypiasz, bo na przykład ja na przykład to się kręcę z 2 godziny, zanim zasnę, ale to u mnie tak bywa. No i jeżeli też nie macie czegoś takiego jak stres przed pracą, przed tym, co będzie jutro, co czeka w pracy i tak dalej, to bardzo dobrze. No najgorzej jest sobie poradzić ze stresem, który też bardzo psuje nam życie i po prostu wzmaga objawy chorobowe. Także najlepiej się niczym nie przejmować, za bardzo dużo do głowy nie brać. Ja wiem, że to łatwo mi się mówi, bo dla mnie też jest bardzo ciężko, ja też jestem bardzo stresujący i bardzo, że tak powiem, przejmujący się pewnymi rzeczami. Ale moim zdaniem nie ma co się przejmować. Jeżeli chcesz pracować, to musisz sobie jakiś regularny tryb życia narzucić, że kładziesz się 9, 10, wstajesz o tej 6, o 7 do pracy i normalnie idziesz i pracujesz. Znam ludzi, którzy pracują i u mnie na Discordzie, na Azylu Umysłu też są ludzie, którzy pracują i dają sobie radę, chociaż nie powiem, mówią, że jest ciężko, no ale jednak starają się, bo też niektórzy starają się o rentę i o to, żeby zapracować, żeby dostać rentę od ZUS-u. No i słuchajcie, tak, to jest tak, tak to wygląda, że po psychozie jest ciężko dojść do siebie, ale wszystko da się zrobić. Także widzicie, ja też nagrywam jakieś tam filmiki, jedne mądrzejsze, drugie głupsze, bo też alfa omega nie jestem, wszystkiego nie wiem. No ale słuchajcie, da się normalnie coś, da się normalnie żyć, da się normalnie funkcjonować i da się w miarę aktywnie ten czas spędzać. No może ja bym na tyle to, co chciałem powiedzieć na temat schizofrenii i jak wrócić do zdrowia. Po prostu tutaj trochę aktywności, dobranych leków, jeszcze raz powtórzę, i odpowiedniej dawki leku podtrzymującej najniższej w najlepszym wypadku i wtedy normalnie da się funkcjonować i wszystko wraca. Nie myślcie tak sobie, że zmienia się u was myślenie, że zmienia się osobowość i tak dalej. Osobowość wraca ta sama, tylko pamiętajcie, że wraz z wiekiem, czym jesteście starsi, osobowość się zmienia, jesteśmy troszeczkę inni niż byliśmy młodsi. Bo wiadomo, że ludzie chorują latami i później mówią, a jak byłem młody, to byłem inny. No ale teraz pamiętaj, że masz więcej lat i twoja osobowość jest bardziej dojrzała i się po prostu w tym wypadku zmieniasz i myślisz zupełnie inaczej. Także leki nie zmieniają myślenia i osobowość jest ciągle ta sama. Także nie przejmujcie się i pamiętajcie, że raz tam zaapeluję o to, żeby przyjmować leki, nie odstawiać regularnie i dbać o swoje zdrowie. To może na tyle w tym filmiku. Trzymajcie się, cześć.